Kochani, mamy rok dwa tysiące szesnasty i z tej okazji chcielibyśmy Wam życzyć wszystkiego co najlepsze, ogromu miłości i radości i szczęścia dla Was i dla Waszych najbliższych. E, I mamy nadzieję, że każdy z Was w tym roku znajdzie swoją drugą połówkę, w czym będziemy pomagać, jak tylko będziemy mogli. E, tego życzymy Wam, e, czyli e, Dagna Feliks, tak, czyli razem firma Fantastic, e, fantastic kropka com kropka p l i zapraszamy na najbliższe imprezy już piętnastego, szesnastego i siedemnastego stycznia.
Grzegorz, Grzegorz Król. Fantastic, tak.
Kochani, jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego dla Was. Tak, prosto od serca.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.